Witam wszystkich najserdeczniej, z tej strony Tarksus oraz pragnę was wszystkich poinformować o turnieju P V P, który zostanie zorganizowany na serwerze Surface. Tak więc owy konkurs odbędzie się siedemnastego zero dziewiątego, a zapisywać się może od czwartego do piętnastego. Tak więc kierownikami imprezy są, co ja patrzę, Urden oraz Tarksus. Nagrody są bardzo, bardzo ciekawe, mianowicie sto beczek, sto broszurek i pięć lordów do zabicia. Drugie miejsce pięćdziesiąt beczek, pięćdziesiąt broszurek i trzy lordy do zabicia. Trzecie miejsce jest takie trochę skromne, no ale co się, czegoś nie robi dla zabawy. dwadzieścia pięć beczek, dwadzieścia pięć broszurek i jeden lord do zabicia. Tak więc yy, konkurs zostanie przeprowadzony na pustyni, dokładnie w oazie. I będą mogli tam wejść tylko uczestnicy konkursu. Inni nie będą mogli wchodzić. Wejście będzie zablokowane. Yy, tak więc proszę się zapisywać w temacie. Link podam yy, w opisie. Tak więc powodzenia. Cześć i czołem. Pozdrawiam, Tarksus.